Pan Robert stosuje post przerywany szesnaście na osiem i pyta: Panie doktorze, czy to nie szkodzi moim zębom? Jem tylko przez osiem godzin dziennie. Odpowiedź może Was zaskoczyć. Post przerywany może być korzystny dla zębów. Dlaczego? Bo najważniejsza w powstawaniu próchnicy jest częstotliwość jedzenia, a nie ilość cukru. Mniej epizodów jedzenia oznacza mniej ataków kwasowych na szkliwo. Kiedy jesz, w ustach pojawiają się kwasy, które działają przez około dwadzieścia trzydzieści minut po każdym posiłku lub przekąsce. Post przerywany ogranicza te ataki. Zamiast sześciu siedmiu razy dziennie pojawiają się one tylko dwa do trzech razy. Ale uwaga na pułapki. Długi post może zmniejszyć produkcję śliny, a to zwiększa ryzyko próchnicy i halitozy. Dodatkowo kawa na czczo może zakwasić jamę ustną, dlatego w czasie postu pij dużo wody. Wniosek: post przerywany może chronić zęby poprzez rzadsze jedzenie. Pamiętaj jednak o nawodnieniu i dokładnej higienie wieczorem. Temat jest bardzo ciekawy, ponieważ pokazuje, jak różne dziedziny życia przenikają się i mają na siebie wpływ. Obserwuj mój profil i pamiętaj, zdrowe zęby to dłuższe życie.